Cześć, siemano wam wszystkim. Dzisiaj przedstawiam słowę na bramce. Zapraszam Was do oglądania tego materiału.
Od razu wam powiem, że nigdy nie uczyłem się stać na bramce, a tak naprawdę jestem lewym skrzydłowym, a więc nie oczekujcie ode mnie zbyt wiele. Tutaj od razu piękna interwencja. Po prostu. Tutaj mój piękny lot. Uwaga. Teraz wyciągam piłkę z krzaków. Już wyciągnąłem piłkę. I kolejna interwencja. Uwaga. Tutaj moje złe ustawienie, ale na szczęście strzał w lewe okienko obroniony przeze mnie. I kolejny piłka odbija się od słupka i trafia mi w twarz. Tutaj wyciągam piłkę. I obroniona przeze mnie piłka wylatuje na drugą stronę ogrodu. Uwaga. Obrona kolanem. A tutaj? Uwaga. Obrona. Górna piłka. A teraz? Obrona nogą. Uwaga. A tutaj? Pięknie się rzuciłem, ale poza bramką. Szybko idę w piłkę. Uwaga. Kryształ i obrona. Oczywiście jak zawsze musiały się zdarzyć problemy techniczne. Napastnik, który mi strzelał, kopnął w moją kamerę, która zrobiła fikołka i przewróciła się. I tutaj dobitka, która została przeze mnie obroniona. I kolejna piłka wyleciała poza pole gry. Oczywiście musiałem ją odbić i po meczu po wszystkie chodzić, ale co tam. Kolejna piłka wraca. Muszę przedstawiać bramkę. Uwaga. I obrona. I tym zdjęciem, jak ja się rzucam, kończymy ten materiał. Albo wiecie co? Pokażę wam jeszcze jedno. I jeszcze mój wspaniały cios karate, kiedy mucha mnie ciągle atakowała. Dobra, dzięki wam za oglądanie tego materiału i siema!